Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry The Witness. I na samym starcie wam powiem, że niestety poprzedni odcinek, który sobie nagrałem świetnie, yy, nie nagrał się dźwięk i musiał iść na wakacje. Przez co musiałem, muszę wam wytłumaczyć, co tu się stało. Jesteśmy w miejscu, które nazwałem Chinami. Bardzo mi to przypomina Chiny, głównie przez te drzwi, które sobie otworzyliśmy. W tych Chinach sobie tutaj zrobiliśmy misję z drzewem. Nauczyliśmy się używać perspektywy i to bardzo, bo zrobiliśmy, już wam pokazuję. Tutaj, tu jest taka kuleczka, jak ją się złapie, to zobaczcie, ile tras już odblokowałem tutaj. No, jest ich całkiem sporo, jakby nie patrzeć, nie? O, tutaj jest jeszcze jakaś trasa, a czy mogę z nią coś zrobić? Halo? Halo? No dobra, ale tak, nauczyliśmy się używać perspektyw i płynąc łódką zauważyłem, że perspektywy też się liczą, że jak płyniemy łódką, nadal możemy mieć odpalony tryb właśnie robienia tych... Yy, labiryntów tych, powiedzmy to, nazwijmy to labiryntami. Poza tym mamy tu zagadkę, którą zrobiłem w zasadzie przypadkiem i nie wiem, jak zrobić tą. No ale to sobie jak na razie odpuścimy, no bo to się działo wszystko w odcinku, który niestety postanowił się zepsuć. E, I powiedziałem w tamtym odcinku, no niestety, powiedziałem, że zajdziemy tutaj do tego zamku, zobaczyć, co tu się dzieje. I już widzę jakąś tutaj linię, która się w pewnym momencie kończy, więc zgaduję, że gdzieś tutaj powinna być jakaś, jakaś kropka. Może to jest właśnie ta światowa zagadka. A, i jeszcze w, w tamtym odcinku nazwałem te zagadki światowymi, no bo jakby nie patrzeć, są na świecie i trzeba je rozwiązać również. Jesteśmy w jakimś yy, ogrodzie? Coś w tym stylu. No i tu mamy, o, jakieś labirynty też, a że przez to, że nie możemy skakać, no to jest troszeczkę utrudniające. Ale coś czuję. Mam takie przeczucie, że, przeczucie, że ten labirynt oznacza to trasę, którą mogę się przemieszczać właśnie tutaj. Bo jeżeli zrobię ją w ten sposób, czy ona się otworzy? Nie, właśnie. Czyli trzeba sobie zapamiętać trasę, więc szybko się cofnijmy. O, jesteśmy na starcie. I dobra, powiedzmy, że tu jest te wejście. Więc idziemy w lewo. Cały czas wizualizując to sobie na tym. Przed ostatnią trzeba wejść, cofnąć się. O, przejechać tędy, dobra, czyli chyba już wiem, że coś takiego trzeba zrobić. Cyk, cyk, cyk i cyk. Tak, więc labirynt oznacza, że tutaj musimy postępować tak samo, jak w tym labiryncie przechodzimy. Gdzie są drzwi? Tam. Więc idziemy do przodu. A, tak po prostu można to zrobić. Nie, nie można tego tak po prostu zrobić. Halo. Czy tutaj jest coś, czego na przykład, nie wiem, muszę zebrać to? Albo nie wiem, coś, co powinno tu się znajdować? Hmm.
Bo teoretycznie mam prostą drogę. Tutaj nic mi nie blokuje. Chyba że na przykład trawa. Ale nie, bo trawa jest wszędzie. Nie, tu jest za, cała, zasiana. Tu jest też zasiana, czyli trzeba jechać tędy. I teraz tutaj, tak, tak i tak. Okej. I ja jeszcze tutaj przy tej kropce cofnąć. Okej. Czyli tak, trzeba jechać bodajże w prawo, tu ten sposób, tak, tak. No, czyli trawa, dobra, trzeba zapamiętać, że trawa też może być utrudnieniem. Tu mamy jakiś budyneczek z węglem, hehe. I mamy tutaj, o, zablokowałem się lekko. Co to jest za piecyk? No dobra, mamy fajny piecyk i mamy jakieś wieżyczki. W pierwszej wieżyczce nie ma nic. Zupełnie. Zaś w drugiej wieżyczce... O, tutaj kolejny węgiel wysypany. To wygląda, jakby człowiek tu leżał. Zaś w drugiej wieżyczce również nie mamy nic, ale mamy piękny wzgląd na cały świat, więc przynajmniej z tego możemy się cieszyć. No i co? I robimy ostatnią misję. Tutaj czy mamy jakieś pułapki na nas czekają? Wydaje mi się, że nie, cień na pewno nie. Czy jak zrobię, po prostu przejadę, to tak nie działa. Czyli coś tu jest utrudniającego. Obstawiałbym, że cień. No ale idąc tak, to też mam tutaj cień, mam wszędzie cień, bo cień pada inaczej. Skoro nie o cień chodzi, to w takim razie pytanie o co? Może nie wiem, na tych, tych muralach jest coś. No nie no, nic nie widzę. Mamy tutaj sobie ładne wejście. Tu mamy jakieś w ogóle kratki dziwne. Stąd mamy wyjście, ale chcemy się dostać tam. Może jak stanę tutaj, to coś zobaczę tutaj, o. E, nie, nic nadal nie widzę. <gasps> Dźwięk! Posłuchajcie, jest tutaj trawa. Nie wiem, czy uda mi się to podgłosić. Zaś tu jest żwir. Tak, po trawie musimy iść. Ale kurczę, dźwięk też się liczy w tej grze, czyli tak. W prawo, później do przodu. Na maksa do przodu. I przy samej końcówce trzeba się lekko cofnąć. Dobra. W prawo, na maksa do przodu, tak. Przy samej końcówce trzeba się cofnąć. Nie wierzę, że to było na dźwięk. O kurczę, gdybym na chwileczkę się nie zamknął i nie posłuchał, to bym tego nie zrobił za kija, nie? Albo jakbym w ogóle grał bez dźwięku, bo często może się zdarzyć tak, że nie wiem, ktoś sobie odpali tą giereczkę bez dźwięku, wiecie, żeby sobie szybko popykać, nie wiem, przed szkołą czy przed czymś. No i tego kurczę nie słychać zupełnie. Dobra, chyba nie chodzi tutaj o dźwięk. W tym przypadku, no o cień to raczej też wątpię, że będzie chodzić. Postarajmy się to normalnie zrobić. Zwyczajnie coś tak. Już widzę, gdzie jest problem. Mapa jest inna. Zobaczcie. Że tu jest normalnie, tylko że tak. Musimy iść do przodu. Dobra. W prawo. Dwa razy. Później do przodu.
Jak się cofniemy, to tu tego przejścia nie ma. Dobra, czyli tak. Na maksa w prawo. Tutaj przejechać. Też nie. O kurczę, dobra, to jest trudniejsze niż myślałem. Bo tam to jest... To coś jest zupełnie inne. O, mogę w ogóle to zrobić jakimś cudem. Zobaczcie, ha. Ale tak, idąc w prawo. I załóżmy, że tu jest tak. jeden, dwa. jeden, dwa. Więc tutaj by było to przejście. Załóżmy, że to jest to przejście i zrobimy tak. sto procent tutaj. Dwa przejścia do przodu, cofnąć się. No nie, nie o to chodzi. Czekajcie, a może od końca to zrobimy, że tu jesteśmy. Więc tak, tutaj i w dół tu mogę iść. Nawet dwa razy. I tu mamy drogę. Więc tu, w tą drogą. Później jedynką tu się cofnąć. Raz, dwa, cyk, cyk i do końca. Dobra, to już chyba wiem. Mniej więcej jak to będzie wyglądać. Tylko żebym teraz to zapamiętał odpowiednio. Tutaj do końca, coś w tym stylu, tak i tak. Nie, źle zapamiętałem. O kurczę, dobra. Tak. I tu jest raz. No dwa nie, czyli tutaj. Tym. I to zejść do końca, cofnąć się tutaj. Środkowym pojechać. Tym, tu. No nie, no wydaje mi się, że dobrze zapamiętałem. Bo to wygląda tak, o. Cyk. A, czyli musiałem coś pomylić wcześniej. No dobra, mój błąd. Ale udało nam się, udało nam się, bardzo się cieszę. Idziemy na wieżę. Pierwsze co, to pozwiedzajmy miejsce. Tutaj mamy, o, jakąś przestrzeń ładną. Ja cię kręcę, teraz pomyśleć, że trzeba jeszcze... Co to jest? Nie mogę tu nic zrobić. Ja cię kręcę, co to za misja? Tam pan stoi i patrzy w zegarek. Albo w telefon. Patrząc na to, że w tej grze jeszcze trzeba uważać na dźwięk, nie dość, że perspektywy, cienie, światło i tym podobne, to jeszcze dźwięk. Muszę na dźwięk uważać. Czy tutaj coś jest? Nie, tu jest zwykłe okienko. O, tutaj mamy jakąś paletę. Wow, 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 ale to fajnie wygląda, dobra. Co to jest? Ze środka musimy dojść gdzieś. Specjalne miejsce. O, zobaczcie, co znalazłem. Dziękuję. Taki przypadek zupełnie. Czy coś gdzieś, gdzieś tu jeszcze jest coś? Tutaj jest, zobaczcie. Cyk, ale nie, musimy się dobrze ustawić. Bardziej po tej stronie. Dziękuję. <gasps> Widzę, widzę, patrzcie. Cyk, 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 cyk. I tutaj jeszcze można przejechać. I tu można przejechać. I tu można przejechać, ale to jest długie. I dopiero gdzieś... A, przepraszam, halo. Tutaj można? Mogę, dziękuję. Wow, udało mi się. Dobra, o co chodzi w tej zagadce? Środek mamy. Czy jak zrobię tak, to mogę przejść? Czy ja muszę teraz ten każdy labirynt przejść odpowiednio?
Czy o to w tym chodzi? Nie, nie gadajcie. Załóżmy, że wychodzimy ze środka. I pierwszy wstąp, wstęp, wstąp mieliśmy tutaj, do tego labiryntu, więc stąd musimy iść... Czekajcie, dobrze mówiłem? Do tego labiryntu? Tak. Do tego labiryntu. I w tym labiryncie wyglądała droga mniej więcej tak. Czekajcie, muszę się cofnąć. Szkoda, że to znika, kurczę. Bo ja tego nie zapamiętam, może sobie to gdzieś, gdzieś zarysuję. Dobra, mamy ładną kartkę, ale nie mamy długopisu. Ale mamy ołówki bodajże. O nie, mamy długopis jednak. Długopis się znalazł. Jesteśmy uratowani. Dobra, biorę sobie czystą kartkę. Powiem wam szczerze, że muszę się cofnąć. O, tutaj nie byłem. O nie, tu jest zwykłe okienko. Muszę się cofnąć tam i zrobić te wszystkie y, misje raz jeszcze, tylko je połączyć w jedną całość. Tym razem. Zaczynając oczywiście od środka. Naprawdę muszę od nowa przechodzić wszystkie. Dobra, tu było co innego. Okej, czyli musimy iść najpierw tutaj. Tu jest środek, tamtędy już przeszliśmy, sobie zaraz... A, ja mam to w ogóle to narysowane, to nie muszę tego przechodzić. Ej, halo, jedziemy do drzwi, sobie zapiszemy. Połączymy to w jedną całość po prostu. No, trzeba czasem też pomyśleć inaczej, niż wszyscy sobie uważają. O nie, muszę przejść przez to, zapomniałem. Bo tak to bym jak głupi przechodził to raz jeszcze, gdyby nie fakt, że mam to narysowane tutaj. I okej, dobra, i mamy tutaj ładny zarys. I teraz tak, żeby to się nie pomylić. Idziemy w dół. Tutaj ładnie, czekajcie, długopis sobie odłożę. Tu w prawo, w lewo. Tu do końca, tak. Tu przejechać, zrobić coś takiego i tutaj wyjechać. Okej, i tu mamy pierwsze zrobione. Teraz tak, drugie. Na maksa w lewo i tu jest wjazd, więc tak, do końca. A, tak, faktycznie, coś takiego było, dobra. Żeby się nie pomylić teraz. Y, teraz tak, odwrócimy sobie to lekko. A nie, dobra, nie, czekajcie, to musi tak być jednak. I cyk, cyk, do końca nie. Tak, coś takiego zrobić trzeba. O, pięknie. I teraz tutaj przejechać. <gasps> Udało mi się, nie wierzę, ale bez rysunku bym tego w życiu nie zrobił. Co mi się otwiera? O, tam jeszcze nie byliśmy, tak poza tym. Tutaj nie byliśmy. Tam nie byliśmy. No, trzeba to będzie wszystko odwiedzić. <gasps> Co to za machina dziwna? Projektor, kolejny. Czy to strzeli we mnie? Nie, to idealnie jest zrobione tak, żeby ten laser się zbliża, czy mi się wydaje? Bo tu jest troszeczkę grubszy w tym miejscu. No dobra, zostawmy to. Z tej strony jeszcze nie możemy zrobić, bo tego nie zrobiliśmy. O nie, ja już widzę, że to będzie też męczarnia. Dobra, lecimy tam szybko. Wchodzimy na nowy pułap. A to jest pan ochroniarz. Proszę tu nie wchodzić, dobrze, proszę pana, nie wejdę. Tutaj co się dzieje? Dlaczego ty chcesz go zabić? Zostaw go, ty nie masz twarzy w ogóle. A nie, bo to jest ta maska dla szermierzy czy coś tam. No okej, no spoko, skoro lubisz. Czy ja muszę to odpalać sobą? <gasps> Co wy gadacie? Ja tego nie mogę kliknąć, ale muszę sobą odpalić.
Dobra. Czy mogę to jakoś cofnąć? Mogę, dziękuję. Jest coś takiego jak cofanie. Dla ludzi, którzy nie ogarniają. Ale epickie to jest, kurczę. O, tędy mogłem przejść po prostu. No dobra, no. Nie wiedziałem. Ale tak to mam tutaj przejście teraz dzięki temu. Tutaj wejść nie mogę, ale mogę... Dobra, na dół też nie mogę zejść, więc jednak to jest te początkowe. Więc teraz tak, tutaj widzę, że musimy zebrać ku-, kulki. Więc pójdziemy sobie w... Dobra, coś takiego zrobimy najpierw. Wstańmy sobie tutaj, żeby to odpalić. Dwa w lewo. Raz, dwa. Tutaj trzeba wejść. Okej, na razie zostaw. Dobra, teraz cyk, cyk. Okej. Się po dwa odpalają, jak widzę. Później dwa w prawo. Raz, dwa. Tutaj w górę na pewno będzie. Teraz... O nie, dobra, źle zrobiłem, już widzę. Już widzę, że źle zrobiłem, dobra. Czekajcie. Jednak to nie będzie takie łatwe. Muszę iść tędy, tak, cyk, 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 cyk. O ja, będę musiał pół mapy zrobić. Dobra, odpalmy sobie to na razie. I tak. Dwa do przodu, później w górę i w prawo. Dwa do przodu, później w górę i w prawo. Coś takiego trzeba zrobić. Cyk, cyk, cyk. Kulka jest tutaj, więc trzeba się cofnąć po nią. Okej, teraz w górę na maksa chyba. I coś takiego. O, udało mi się, wow, nie sądziłem, że mi się uda. Tak po prostu zapamiętałem. O, tutaj jakiś Johnny Bravo. O, witam pan z czymś coś? Z parasolką. Mm, tutaj kobitka. Halo, halo, otwarte. E, o, i tutaj musimy teraz podzielić. Tylko widzę, że mamy blokady, więc tak, tu są na tych pierwszych. Raz, dwa. No, nie przejdziemy tędy nawet. Czyli trzeba zrobić coś takiego, że tutaj zrobić cyk, przejść tędy. I te teoretycznie są już podzielone. Przejdę, przejdę, dziękuję. Gdzie jest ta, ta... Gdzie jest ten ekran? O, tutaj jest. Te są podzielone. I teraz te drugie podzielić wystarczy, żeby się nie pomylić. Czekajcie, pójdę tędy. Pytanie, czy to mogę odpalić? Mogę to teoretycznie odpalić. Tylko czy praktycznie będzie działać, to jest pytanie. Nie, nie działa. Czyli farba może to zepsuć. Czyli będę musiał so-, to jakoś cofnąć czy coś. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda. Teoretycznie jest włączone. Nie, czekajcie! Nie jest teoretycznie włączone, bo jest czarny z białym. Dobra, czyli wiem, jak to już zrobić, okej. No dobra, odpaliłeś mi to, dziękuję. Tutaj trzeba iść do przodu. Tutaj tak. Pyk, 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 pyk. Tutaj trzeba będzie biec do końca, aż zrobić coś takiego. I dopiero coś tutaj. Tak, bo tutaj czarny z białym się łączyły. Zapomniałem, że ten. Nie mogą nawet się ten... mieć tego samego pomieszczenia.
Tetris? Jak ja Tetrisa nie potrafię? Nie, nie robię tego. Spadaj mi stąd. Dlaczego Tetris? Ze wszystkich rzeczy musiał być Tetris. Ale to wygląda, jakbym mógł coś połączyć, nie? Ja cię kręcę. No i teraz ja nawet nie wiem, gdzie znaleźć podpowiedzi do tego Tetrisa. Tutaj mamy ten statek, na którym byliśmy. Znaczy, pod którym byliśmy, bo nie byliśmy na nim, o, dokładnie. Tutaj się mogę przemieszczać, ale czy coś tutaj znajdę, nie mam pojęcia. O, i tu jest to ta misja z tymi, tymi kółkami. No, z tej strony tego nie zrobię, ale teraz wiemy, że możemy używać ruchu statku do robienia różnych rzeczy. Tu jest misja w ogóle. Ej, halo. Mogę tu jakoś przejść? Dziękuję. Co tutaj mamy? Są jakieś dwie strzałki. O co chodzi w dwóch strzałkach? Ilość strzałek oznacza, ile może stykać się linii ze sobą, bo jak zrobię coś takiego, to już nie działa. Tak, dobra, czyli wiemy, jak działają strzałki. Wcześniej już to podejrzewałem, ale nie wiedziałem, czy to jest prawda. No dobra, ale odpaliłem coś. Co mi to dało, że ja to sobie tam, tam to włączyłem? Tutaj przejść mogę jeszcze, świetnie. W zasadzie już jesteśmy w wodzie i nie widzę nic, co mogłoby tamto odpalać w ogóle, kompletnie. Po prostu zrobiłem sobie zagadkę taką, o, i nic więcej. No po prostu sobie leżało, to sobie zrobiłem. O, tutaj mamy jakiś ten... Chciałem po powiedzieć pomieszczenie kapitana, ale do niego za bardzo wejść nie możemy. Możemy za to wejść na górę. O, tutaj jest to pomieszczenie kapitana, w którym, jak widać, nic się nie dzieje. O nie, jest ten! Nareszcie!
A shipowner was about to send to sea an emigrant ship. He knew that she was old and not well built at the first, that she had seen many seas and climes, and often had needed repairs. Doubts had been suggested to him that possibly she was not seaworthy. These doubts preyed upon his mind and made him unhappy. He thought that perhaps he ought to have her thoroughly overhauled and refitted, even though this should put him at great expense. Before the ship sailed, however, he succeeded in overcoming these melancholy reflections. He said to himself that she had gone safely through so many voyages and weathered so many storms that it was idle to suppose she would not come safely home from this trip also. He would put his trust in Providence, which could hardly fail to protect all these unhappy families that were leaving their fatherland to seek for better times elsewhere. He would dismiss from his mind all ungenerous suspicions about the honesty of builders and contractors. In such ways, he acquired a sincere and comfortable conviction that his vessel was thoroughly safe and seaworthy. He watched her departure with a light heart and benevolent wishes for the success of the exiles in their strange new home that was to be. And he got his insurance money when she went down in mid-ocean and told no tales.
What shall we say of him? Surely this, that he was verily guilty of the death of those families. It is admitted that he did sincerely believe in the soundness of his ship, but the sincerity of his conviction can in no wise help him, because he had no right to believe on such evidence as was before him. He had acquired his belief not by honestly earning it in patient investigation, but by stifling his doubts. And although in the end he may have felt so sure about it that he could not think otherwise, yet inasmuch as he had knowingly and willingly worked himself into that frame of mind, he must be held responsible for it. William K. Clifford, eighteen seventy-four.
No okej, fajnie. Mamy tu jakąś historię statku, która prawdopodobnie jest... Prawdopodobnie jest prawdą. Masło maślane, ale tak. Widać, że tu są jakieś wątki zaczerpnięte z historii, jak ten statek. Nie mam pojęcia, tam było jakieś tam nazwisko, sprawdzę sobie później poza ten, poza nagrywką. Kim był ten człowiek i czy historia statku jest prawdziwa. Bo może... Kurczę, się zgubiłem. Bo może opowiadać zupełnie o czym innym, ale przypadek, że... Wiecie, że ktoś wymyślił sobie tą historię, żeby mieć, nie wiem, jakiś tam argument do jakiejś tam rozmowy. A tutaj ją wykorzystał twórca właśnie jako, jako prawdę, jako coś, co się zdarzyło. O, tutaj mamy ten. Ale nie wiem, co z tym robić, z tymi kropkami śmiesznymi, tymi sześciokątami. Czemu się na przykład je najpierw mniejsze, później większe złapać? Jeżeli tak, to nie byłoby takie ciężkie to. Ej, coś mi tu blokuje, halo. Dobra, odpuszczę sobie tą zagadkę. Jak na razie. Trzeba pamiętać, że w statku jest jedna zagadka, którą trzeba będzie w przyszłości zrobić. I tak poza tym to chyba już tutaj nic więcej nie widzę. No dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!